Troszeczkę mamy zamieszania, ale gdybyśmy tego nie zrobili teraz, być może tych środków w późniejszym terminie by się nie udało pozyskać. Batorego, no, ulica wiadomo, w centrum, historyczna, z przebudową całkowita 30 milionów złotych i do Święta Kwiatów ma być całkowicie przejezdna, czyli normalnie będziemy się poruszali. Jeszcze te prace one gdzieś będą po bokach trwały, bo umowa się kończy 1 listopada, ale będzie można normalnie korzystać. No i ulica Reymonta, już zaczęły się prace. Tutaj również do Święta Kwiatów, Owoców i Warzyw, czyli zatoki parkingowe, kanalizacja deszczowa w niektórych miejscach, oczywiście nowa nawierzchnia. To 90-100 dni, więc na Święto Kwiatów będziemy się cieszyć również z tej ulicy. Ogłaszamy przetarg na budowę, na remont, przebudowę naszego mostu na rzece Łupi przy Pałacu Ślubów, ponieważ to też dostaliśmy dofinansowanie. Tylko tak chwilę czekamy, bo nie chcemy sparaliżować miasta, więc jak tylko te inwestycje zakończymy, wtedy wejdziemy w tą trzecią inwestycję, o której teraz mówię.
Będzie to skrzyżowanie proste, bez ronda, bez wyniesienia. Ze względu na ograniczoną ilość miejsca rondo tutaj nie zmieściłoby się. Ruch ulicą Strykowską, tak jak do tej pory, będzie jednokierunkowy do Batorego. Ulica Strykowska na odcinku do Placu Floriana dwukierunkowa. Ulica Batorego od Strykowskiej do rynku jednokierunkowa i także jednokierunkowa Batorego do Mireckiego. Skrzyżowanie zasadniczo nie ulegnie większym zmianom w stosunku do tego, co było przed przebudową. Dopiero za skrzyżowaniem w kierunku ulicy Okrzei skrzyżowanie to zostanie wyniesione dla spowolnienia ruchu. Wszędzie tam, gdzie było to możliwe, zostały wyznaczone, zbudowane miejsca postojowe. Oczywiście z zapewnieniem odpowiedniej szerokości jezdni i chodników dla pieszych. Także zadaniem projektantów było wkomponowanie maksymalnej ilości zieleni po to, żeby ta ulica nabrała charakteru takiego miejskiego, żeby to nie była betonoza, tak jak się mówiło kiedyś o rynku.
Tam, gdzie będzie to możliwe, tam, gdzie było to możliwe, zaprojektowane są wydzielone zatoki postojowe, tak? Czyli będzie tak jak przy Rawskiej, powiedzmy sobie, postawione jakieś rozdzielenie kolorystyczne i wskazanie, gdzie dokładnie będą miejsca postojowe. Te miejsca postojowe będą uwzględniały dotychczasowe wjazdy i przyszłe wjazdy bramowe. W tej chwili też to było takie przypadkowe, po prostu każdy stawał, gdzie było miejsce. Natomiast w tej chwili poprzez organizację tych miejsc postojowych, pachołki, wprowadzenie zieleni, te miejsca będą bardzo wyraźnie wskazane i widoczne i tylko tam będzie dopuszczone parkowanie. Ilość miejsc parkingowych na tym odcinku będzie porównywalna.
My nie możemy zamknąć drogi całkowicie i gdzieś kombinować objazdami, także robimy to pod ruchem. Wiem, że jest to też, mówię, dla wykonawców Nie jest to komfortowe, ale takie są czasy, takie życie, trzeba się z tym zmierzyć. Realizujemy inwestycje w mieście w pierwszej kolejności te, na które możemy pozyskać środki zewnętrzne, które pozyskujemy i myślę, że tutaj mieszkańcy to widzą.
Na tym skrzyżowaniu powstanie nowa sygnalizacja świetlna. Tutaj nie będzie wyniesionych przejść. Różnica tylko jest taka, że w tym miejscu, gdzie stoimy, będzie przejazd pieszo-rowerowy i po stronie netto też będzie przejazd pieszo-rowerowy dla ruchu rowerowego i pieszego.
Staramy się zawsze w takich centrach, w centrum miasta, w takich miejscach łączyć, czyli łączyć to, aby było jak najwięcej zieleni, ale jednocześnie starać się uzyskiwać te miejsca parkingowe, bo no wiemy, społeczeństwo jest podzielone pół na pół. Część chce tylko miejsca parkingowe, część chce całą zieleń. My musimy to połączyć, więc będzie troszeczkę tych miejsc parkingowych więcej, ale będzie również więcej zieleni.
Tutaj dla uspokojenia ruchu, czyli dlatego, żeby prędkość nie była jakaś tam znacząca, już od Strykowskiej będzie podniesienie jezdni do wysokości chodników i to obniżenie zakończy się dopiero za ulicą Mireckiego. W obrębie skrzyżowania z ulicą Mireckiego wejdzie jeszcze taki mini skwer zielony obsadzony drzewami. Po przeciwnej stronie, od strony sklepu, tam również będą nasadzenia drzew. No i w ten sposób, jak mówię, będzie to uporządkowane. Wjazd w ulicę Mireckiego będzie skanalizowany, będą zupełnie inaczej ustawione, znaczy w ogóle będą ustawione krawężniki, bo w tej chwili w Mireckiego wjeżdżamy no po prostu płaszczyzną asfaltu. W tej chwili poprzez wyrobienie w tym miejscu skrzyżowania skweru, takiego zielonego z ławką czy z ławkami, ten wjazd będzie no, bardzo wyraźnie wskazywany, jego szerokość będzie większa niż te 4 metry, będzie to 5,5 metra. No i dalej będzie ruch poprowadzony w stronę 1 Maja.
Drzewa będą sadzone na końcu inwestycji, co jest zrozumiałe. To po pierwsze, a po drugie lato, upały nie sprzyjają nowym nasadzeniom. Drzewa będą sadzone od końca września przez październik, wtedy będą wykonywane wszystkie nasadzenia. Drzewa, krzewy, byliny. Nasadzeń będzie 85 drzew, około 4300 krzewów i około 2600 bylin. Natomiast na odcinku od Ofiar Katyńskich, rondo do ulicy Strobowskiej, Zadębie, tam będzie nasadzone 6 dębów, krzewów około 3,5 tysiąca i około 2400 bylin.
Myślimy o tym, żeby w tych rozwiązaniach projektowych, żeby ruch, w którym czy my chcemy, czy nie, będą uczestniczyć piesi, rowerzyści i kierujący pojazdami, żeby rozwiązania przestrzenne były takie i żeby powodowały minimalną ilość kolizji. I na to składają się wyodrębnianie miejsc postojowych, spowalnianie ruchu bez dwóch zdań, czyli zmuszanie kierowców pojazdów do tego, żeby ograniczyć prędkość, temu służą wyniesienia, stosowanie różnych nawierzchni, wydzielenie miejsc postojowych, czyli tak, żeby wyraźnie wskazywać, gdzie kto może zaparkować.
Nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę, jak to było trudne zachować ruch, zbudować taką kanalizację. Jesteśmy w miejscu, gdzie powstają największe zmiany dla mieszkańców. Powstaje tu rondo. Wcześniej były tu problemy z ruchem, jeżeli chodzi o włączenie się Pojazdów wyjeżdżających z ulicy Strobowskiej lub z ulicy Batorego. Budowa w tym miejscu jest także na końcowym etapie. Myślę, że za miesiąc będziemy jeździć już wokół ronda bez wahadła, które dzisiaj funkcjonuje, bez sterowania ruchem przez sygnalizację świetlną. Będzie wyniesione przejście dla pieszych naprzeciwko ścieżki pieszo-rowerowej wzdłuż zalewu. Tam będzie przejście dla pieszych wyniesione.
Marzę o mieście przede wszystkim pięknym, spokojnym, czystym, bezpiecznym. Myślę, że staramy się do tego celu dążyć i dążymy. Powoli oczywiście etapami. Myślę, że my czasami też nie dostrzegamy tego, jak nasze miasto się zmienia.